Sugerował zamach na prezydenta Nawrockiego. Rząd reaguje. W sieci ponownie pojawiły się groźby wobec Karola Nawrockiego. Użytkownik portalu społecznościowego miał nawoływać do zamachu na prezydenta. Jest reakcja rządu. Kolejne groźby pod adresem Karola Nawrockiego. Politycy potępili działania mężczyzny, podkreślając jednocześnie, jak ważny w obliczu podobnych sytuacji jest akt o usługach cyfrowych C A. Unijne rozporządzenie narzuca platformom internetowym obowiązek moderacji nielegalnych treści, dbanie o transparentność reklam online i ochronę przed cyberprzemocą. Nie ma zgody na łamanie prawa w sieci. Na bieżąco zgłaszamy do platform społecznościowych wszelkie nielegalne treści. Szczególnie ten z groźbami wobec najważniejszych osób w państwie, jak prezydent R P. Dziś mieliśmy kolejny taki przypadek, napisał wicepremier Krzysztof Gawkowski. Sejm chce wprowadzenia aktu C A. Wiceprezes Rady Ministrów ujawnił, że prace nad wdrożeniem aktu o usługach cyfrowych już trwają. Nad ustawą wciąż pracuje Sejm. Wkrótce trafi ona jednak na biurko Karola Nawrockiego. Pracujemy nad wdrożeniem aktu o usługach cyfrowych, C A, aby treści nielegalne były szybko usuwane. Ustawa jest na końcówce prac sejmowych. Niebawem trafi do podpisu prezydenta, czytamy. Potencjalnie niebezpieczny wpis, który wywołał dyskusję, sugerował lub nawoływał do zamachu na prezydenta R P. Treści tego typu są obecnie wyszukiwane przez zespół Z N A S K. Zwykle, kiedy takie treści są wyłapywane, to oprócz zgłoszenia do moderacji platform, które mogą je usunąć, zgłaszane są one także do odpowiednich służb, doprecyzowuje Marek Gieorgica z M F. Kolejny incydent skierowany przeciw Karolowi Nawrockiemu. To kolejna sytuacja tego typu w ostatnim czasie. Kilka dni temu Komenda Stołeczna Policji poinformowała o zatrzymaniu mężczyzny, który opublikował zdjęcie broni palnej z podpisem do zobaczenia Karolku pod fotografią Karola Nawrockiego z meczu Polska-Holandia.
Dziewiętnastolatek, jak poinformował rzecznik warszawskiej prokuratury, przyznał się do winy i wyraził skruchę. Został objęty dozorem policyjnym oraz zakazem zbliżania się do prezydenta i do budynków kancelarii prezydenta.